Kto jest najlepszym piłkarzem w historii? Igor.
Z bólem serca, jako kibic Realu Madryt, Lionel Messi.
Dobrze.
Szanuję.
Ile goli dla Barcelony strzelił Robert Lewandowski? Patryk.
sto jeden.
Dobrze.
Pamiętałem, bo ostatnio seta była taka wyważona.
Kto wygrał Złotą Piłkę w dwa tysiące piątym roku? Igor.
O Jezus. Paweł Nedved. Nie!
Nie!
Jezus, Ronaldinho przecież.
Ronaldinho, tak?
Tak.
Tak.
Kto strzelił zwycięskiego karnego w pamiętnym meczu ze Szwajcarią na Euro? Patryk.
Grzegorz Krychowiak.
Dobrze.
Tak jest. Wygrałem, więc pierwszy wybieram Secret Balla. Biorę tego, idę się przebrać. Wjeżdżam cały na żółto, Borussia Dortmund, domówka. Mega. Ja się mega jaram, bo byłem kibicem, jak polskie trio walczyło dzielnie.
Fajna.
Także super.
Bardzo fajna koszuleczka.
Lecisz ty.
Lecę ja!
Co tam masz?
Jestem ja! Villarreal! Bardzo ładna koszulka. Mimo że im nie kibicuję, to bardzo mi się podobają te szczegóły, to wszystko, więc jestem zadowolony. Więc ja, widzowie, jeżeli też chcecie taką koszulkę, wbijajcie do
secret ball kropka p l.